Dzisiaj pokażę, w jaki sposób no ja wyrabiam pianę. Być może ktoś inny spróbuje to zrobić inaczej, może lepiej. No niestety, jak widać, mój tygielek nie jest oryginalny. Bardzo żałuję, ale mydło jest takie samo. Ok, namoczymy pędzel. Jak pachnie to mydło? Hmm. Dla mnie to jest zapach angielskiej elegancji. Tak właśnie pachnie dla mnie idealne mydełko. Nie jest to zapach jakiś bardzo charakterystyczny. Trudno mi wydzielić jakąś główną nutę. Delikatny, przyjemny. Może właśnie troszeczkę szkoda, że nie jest, nie ma w nim czegoś zdecydowanego. No ale taki to charakter to mydło ma. Bardzo zadowolony jestem z użycia, z właściwości. Praktycznie trudno wskazać cokolwiek, co mogłoby popsuć wrażenie. Super mydło. Także bezwzględnie polecam. Ok, pędzel chyba dochodzi do siebie. O, może jednak troszeczkę go jeszcze namoczę. Będzie nam się wylewała piana, ale akurat tak jak większość twardych mydeł i to lubi wodę. Prawda? Szybko piana powstaje już w puszce, w tyglu. Ach, wylewa nam się nic. Damy radę. Będę ładował trochę dłużej niż zwykle. Zwykle wystarcza około dwudziestu sekund. No teraz nie wiem, zegarka tu nie mam, ale myślę, że myślę, że już zbliżamy się do tego momentu, kiedy tej, tego mydła na pędzlu jest wystarczająco dużo. Okej. Powinno być dobrze.
Właśnie trochę mnie zdziwiło, że tyle osób opisywało problem z wyrabianiem piany. Ja akurat na twarzy wyrabiam, nie w tyglu. Przygotowałem się na bój, no ale okazało się, że nic z tych rzeczy. Powstało sporo piany kremowej, takie jak trzeba, nic nie trzeba było kombinować. Jakieś pre-leather czy coś tam w tym stylu, no absolutnie. Zresztą chyba widać, wszystko jest jak należy. To, co tutaj, na co mogę zwrócić uwagę, to to, że ta piana, żeby miała właściwości takie super wzorowe, a jednak powinna być odrobinę dłużej wyrabiana. Tak w niektórych mydłach ostatnio miałem do czynienia z Floris London i tam, tam w zasadzie od razu powstaje taka wzorowa piana, no ale mydło kosztuje kilka razy tyle. Tutaj dostajemy, proszę bardzo. Piana jest ok, tam nie przesadzajmy, że ją trudno wyrobić. Po prostu dobrze się wyrabia. Jest kremowa, nie ma tam drobnych, nie ma dużych bąbelków, są drobniutkie. Wszystko jest dobrze, tak jak trzeba. I tego jest naprawdę dużo. Bez starania się, bez kombinowania, ile tam wody. Po prostu kręci i git. Prawda? No co tu zarzucić? Wszystko jest dobrze. I to, co zostaje na pędzlu, na drugie golenie wystarcza, na trzecie golenie wystarcza i spokojnie wystarczyłoby również na czwarte golenie. Akurat tego nie robię, ale jak ktoś chce golić się na cztery razy, to też tutaj kłopotu. No zobaczcie, wszystko dobrze, nie? Ja nie widzę problemu. Także jak ktoś ma problem z tym mydłem, to chyba jest to problem nie z mydłem, tylko z pędzlem. Dochodzę do takiego wniosku. Wszystko super. Poślizg idealny. Także polecam bez zastanowienia. Kupujcie. Tylko w ceramicznym tyglu, żeby później nie robić tak jak ja, dorabiać sobie blaszanego tygielka. Bardzo warto.